Teraz wydajemy cumy rufowe. Oczywiście ja się bawię w operatora i od razu stoję na manetce.
Jeszcze.
Dzisiaj jest niedziela, to mam
Jeszcze po jednym obrocie i odkładamy.
możliwość kolegom pomóc.
Dobra.
No i teraz jeszcze teraz luz damy.
Jeszcze, jeszcze daj. Wybieraj.
I teraz musimy przełożyć cumy na,
Uciekło, uciekło jeszcze.
na bęben roboczy.
Dobra, jedź.
O, na bęben roboczy przełożona. Teraz następna będzie przełożona i teraz możemy wybierać. Założone to manetka, na której ja tutaj społecznie dzisiaj operuję, ale i przy okazji nagrywam film. O, powoli, bo już jedna jest naprężona.
Czekaj. Powoli wyrównamy.
Dobra. No i jedna zaciągnięta, druga nie.
Czekaj, bo żeby razem.
Musimy teraz zakręcić hamulec i jedną windę wykuplować.
Wybieraj.
Jest wykuplowana, teraz drugą wybieram.
Powoli, powoli.
O.
Cofnij. Cofnij, cofnij.
No.
Dwie razy.
Teraz dwie razy będę wybierał. O, aż są. No idą tutaj tak, są ułożone przez rolki i kluzy rufowe. No, w kluzach rufowych są też rolki, także nie przetrze nam to cumy. No, najgorsze jest, jeżeli są duże pływy i cuma pracuje, a nie ma rolek w kluzie, no to wiadomo, że po jakimś czasie przetrze się. Są to takie naprężenia, jak słyszymy o.
Troszeczkę jeszcze.
O.
Andrzej gdzieś taki na tego silny wiatr. Także najwyżej później się za, weźmiemy się za... skołujemy jeszcze bardziej.
Okej, Roger.
No, zakręcamy hamulce teraz. Już jesteśmy na mocno.
Delikatnie.
O, musimy wykuplować.
Następna.
Następny. No i zostaną Cumy na bębnach.
Delikatnie. Dziękuję.
O, i cumy zostały na bębnach.
E, mostek lufa dwa dwa hamulec.
No i już, jeżeli będą za duże naprężenia, tu jest hamulec tak ustawiony, że...
Dziękuję, Krzyś.
A, nie ma za co. Tu jest hamulec tak ustawiony, że, że te cumy nie pękną, tylko będą po prostu odwijały się z bębna. Po prostu tutaj ustawia się hamulec, no zresztą na, na wszystkich statkach tak jest, przy windach cumowniczych, że, że jest ten właśnie hamulec. Zaraz pokażę ten hamulec, przejdę. Tylko tu nie będę przechodził gdzie cumy, bo oczywiście test musi być hamulca. I tutaj, tutaj właśnie jest hamulec z tą dźwignią, śruba rzymska zahamowany. I to jest właśnie tak ustawione. Tutaj jest e, marka pokazująca, jak ustawić hamulec, że jeżeli by te naprężenia przekroczyły dopuszczalne na, na cumie, to po prostu hamulec puści troszeczkę i ta cuma się z tego bębna odwinie. Ona nie, nie pęknie. To jest zabezpieczenie, no bo są różne pogody, są różne, stoi się przy kei, przepływa szybciej statek, zrobi się fala, podrzuci statkiem, opuści na dół i zaraz by cuma zerwała się. A tak to delikatnie hamulec puści troszeczkę i, i ten luz zostanie wydany, żeby zapobiec. No tak coś jak, jak na bungee, nie? Tylko bungee to jest trochę coś inne, inaczej wygląda. No i jak wcześniej wspominałem, to są bębny robocze. Sum, tu jest cuma na, na bębnie głównym. A to ze względu na to dajemy cumę na bębny robocze, że, że ona wtedy nie zaciska się. Widzimy, że jak, że jak ona się układa tutaj i nie powoduje tego, że, że wchodzi jedna między drugą i zaciska się, bo jeżeli byśmy na mocno na tym głównym bębnie dociskali, dociągali statek raczej i wybierali cumę i przy dużych już naprężeniach, to ona by nam tutaj weszła jedna między drugą, no i ciężko by było po prostu później odwinąć, bo by się zakleszczyła. A tak to jest po prostu przekładana na, Na bęben roboczy. Tu jest takie specjalne wycięcie, w którym momencie to jest przełożone i jest to takie ułatwienie dla marynarzy wykonujących manewry na rufie, czy na dziobie, czy na midshipie, jeżeli są bresty. No i to trzeba wyrywać. Pamiętam, jak kiedyś pływałem, moje początki, to czasami się tak zakleszczyła, że ciężko było ją tam wyrwać z tego. Nie było takiego rozwiązania, że były te bębny robocze i, i bęben główny. To tyle z podchodzenia do tej malutkiej kei na, we fiordzie na Wyspach Owczych.